Krzysztof Skiba uderza w Jarosława Kaczyńskiego komendanta Jarosława Szymczyka. Mocne słowa. Krzysztof Skiba jest znany wszystkim swoim fanom z wyjątkowo ciętego języka i umiłowania do satyry politycznej. Nie jest to żadna niespodzianka, wystarczy spojrzeć na dorobek zespołu Big Cyc na przestrzeni lat, by dojść do podobnego wniosku. Wydawało się natomiast, że po zakończonej w sądzie aferze z Barbarą Kurdej-Szatan i Strażą Graniczną celebryci będą ostrożniej podchodzić do krytykowania służb mundurowych. Najwyraźniej podobne zmartwienia nie mają się głowy muzyka. Inna sprawa, że i w przeciwieństwie do wpisu Kurdej-Szatan w jego wiadomości nie pojawiają się żadne wulgaryzmy. Trudno więc uwierzyć, by Skibę dotknął podobny społeczny ostracyzm, choć wprost określa poziom polskiej policji jako poziom idioty. O co dokładnie poszło Skibie? W nowym poście zamieszczonym na Instagramie muzyk odniósł się do całego szeregu afer związanych z działalnością funkcjonariuszy. Wywód jest dosyć długi, a sam piosenkarz opatrzył go wymownym hasłem „zaliczyć zgon”. Zdaniem Krzysztofa Skiby w Polsce PiS można zaliczyć zgon ze śmiechu, do czego prowokują zwłaszcza działania policji. Ojciec Tytusa Skiby, który niedawno starł się ze środowiskiem LGBT+ po swoim coming outie, przywołał takie sytuacje jak jazda policji konnej ze skrzydełkami jak u husarzy, sypanie konfetti z helikoptera na cześć przybycia komendanta oraz słynne odpalenia granatnika przez gen. Inspektor Jarosława Szymczyka. Do już znanych afer doszła natomiast jeszcze kolejna. Krzysztofa Skibę oburzyło zdarzenie dotyczące lotnej brygady opozycji i obchodów tzw. Miesięcznicy Smoleńskiej. W wydarzeniu organizowanym 10 dnia każdego kolejnego miesiąca nie brał udziału Jarosław Kaczyński. Polityk PiS-u trafił pod koniec grudnia do szpitala, dlatego jego obecność na miesięcznicy wydawała się wątpliwa i faktycznie nie doszedł na czas do siebie. Nie przeszkodziło to jednak Skibie zestawić działań policji z inicjatywą byłego premiera. Osoby przebywające w lokalu przy Królewskiej 23 należącym do lotnej brygady opozycji zostały bowiem zaskoczeni przez pojawienie się dużych sił policyjnych i strażackiego wysięgnika. Policja tłumaczyła, że pojawiła się tam ze względów bezpieczeństwa, a z kolei zwolennicy opozycji zapewniają, że tego dnia nie chcieli wcale protestować. Właśnie ze względu na nieobecność Jarosława Kaczyńskiego. Artysta nagannie ocenił zaangażowanie policji w tę wyjątkowo kuriozalną sytuację. Pokusił się nawet o porównanie poziomu polskiej policji z poziomem idioty. Dosyć wyraźnie zasugerował też, że podobnym ilorazem inteligencji może się pochwalić komendant Szymczak, który pomimo blamażu z granatnikiem zachował stanowisko.
Proponuję, aby policja zbudowała osobną Warszawę dla prezesa. W taki sposób muzyk podsumował opisane wydarzenia. Zgadzacie się ze Skibą?